Zadanie ósme. Rozwiąż równanie, zapisz konieczne założenia i obliczenia. O co chodzi tutaj z tymi założeniami? Chodzi tutaj o to, że mamy dwa ułamki zwykłe i w mianowniku jednego i drugiego znajduje się niewiadoma. Czyli założenie musi być takie, że zarówno jeden, jak i drugi mianownik to muszą być liczby różne od zera. Dlaczego? Dlatego, że kreska ułamkowa zastępuje nam znak dzielenia, a w matematyce nie dzielimy przez zero. W związku z powyższym musimy tutaj wykluczyć wszystkie liczby, które zerują nam mianowniki. Więc uzyskujemy tutaj informację taką, że x musi być na pewno liczbą różną od jedynki oraz dwa x musi być liczbą różną od dwójki. Obustronnie tutaj dzielimy przez dwa, uzyskując x różne od jedynki. Czyli widzimy, że tylko jedna liczba nam zeruje jeden i drugi mianownik. W związku z powyższym zapiszmy dziedzinę dalej. Dziedziną są wszystkie liczby rzeczywiste z wyłączeniem liczby jeden. No i teraz należy przejść do rozwiązania takiego równania. Myślę, że najprościej będzie po prostu przemnożyć na skos. Ten licznik razy ten mianownik równa się ten licznik razy ten mianownik. Czyli uzyskujemy tutaj x plus trzy razy dwa x odjąć dwa i to jest równe x razy x odjąć jeden. I teraz te nawiasy musimy przez siebie wymnożyć po lewej stronie, które stoją. I tu będziemy mieli x razy dwa x to jest dwa x do potęgi drugiej, x razy minus dwa to jest minus dwa x. Następnie mamy trzy razy dwa x to jest plus sześć x i trzy razy minus dwa to jest minus sześć. Teraz zawartość nawiasu stojącego po prawej stronie równania, czyli tego nawiasu, wymnożymy przez x. I tutaj mamy x razy x to jest x do potęgi drugiej oraz x razy minus jeden to jest minus x. Po lewej stronie dokonamy sobie redukcji wyrazów podobnych. Jeżeli chodzi o wyrażenie z x w potędze drugiej, to tego nie mamy z czym zredukować, więc przepisuję to bez zmian. Natomiast tutaj dokonamy redukcji wyrazów podobnych w zakresie tych dwóch wyrażeń. Minus dwa x plus sześć x to jest plus cztery x i od tego jeszcze odejmujemy szóstkę i całość jest równa x kwadrat odjąć x. Przeniesiemy sobie rozwiązanie teraz na prawą stronę i w kolejnym kroku wszystko to, co znajduje się po prawej stronie równania, przeniesiemy na jego lewą stronę, pamiętając o zmianie znaku. Wcześniej jednak wszystko to, co znajduje się po lewej stronie, przepiszemy bez zmian. Czyli mamy tutaj dwa x do potęgi drugiej, dodać cztery x odjąć sześć i teraz przenosimy minus x kwadrat, dodać x, całość jest równe zero. Dokonamy teraz redukcji wyrazów podobnych. dwa x kwadrat odjąć x kwadrat jest równe x do potęgi drugiej. Następnie mamy tutaj cztery x, dodać x, to jest plus pięć x.
No i minus sześć, tego nie mamy z czym zredukować, więc przepisujemy bez zmian. Uzyskaliśmy równanie kwadratowe. Żeby w ogóle ocenić, czy takie równanie kwadratowe ma jakiekolwiek rozwiązania, to musimy policzyć deltę. Deltę będziemy liczyć z następującego wzoru. I teraz wypiszemy sobie dane, które będziemy podstawiać do wzoru na deltę. A to jest liczba, która stoi przy x w potędze drugiej i u nas a jest równe jeden. B to jest wartość liczbowa, która stoi przy x w potędze pierwszej i u nas b jest równe pięć. Natomiast c to jest wyraz wolny, który jest u nas równy liczbie minus sześć. I policzymy teraz deltę. Mamy b do kwadratu, czyli pięć do potęgi drugiej, odjąć cztery razy a i razy c, czyli razy minus sześć. Widzimy zatem, że delta jest równa dwadzieścia pięć, no bo pięć do potęgi drugiej to jest dwadzieścia pięć i minus cztery razy jeden to jest minus cztery, minus cztery razy minus sześć to jest plus dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć plus dwadzieścia cztery jest równe liczbie czterdzieści dziewięć. Jeżeli delta jest większa od zera, to znaczy, że takie równanie kwadratowe ma dwa pierwiastki, które będziemy liczyć z tych wzorów. No i jak widzimy we wzorach, żeby wyznaczyć pierwiastki takiego równania, to będziemy potrzebowali pierwiastka kwadratowego z delty, czyli pierwiastka kwadratowego z liczby czterdzieści dziewięć, a pierwiastek kwadratowy z liczby czterdzieści dziewięć jest równy liczbie siedem. No to przejdźmy teraz do wyznaczenia tych pierwiastków. Myślę, że wzoru nie będę przypisywała, bo to szkoda miejsca, skoro te wzory już tutaj są zapisane. Policzymy x jeden z tego wzoru. Tu mamy w liczniku minus b minus pierwiastek kwadratowy z delty. Popatrzmy, że b jest równe pięć, więc będziemy tutaj mieli minus pięć, minus siedem, w mianowniku dwa razy a, czyli dwa razy jeden. A minus pięć minus siedem to jest minus dwanaście, to dzielimy na dwa, czyli uzyskujemy minus sześć. I policzymy teraz drugi pierwiastek, korzystając z tego wzoru. Tutaj mamy minus b plus pierwiastek kwadratowy z delty, czyli będziemy mieli minus b plus siedem dzielone na dwa razy a, czyli dwa razy jeden. Minus pięć plus siedem to jest dwa, czyli uzyskujemy tutaj dwie drugie, czyli jeden. No i na takiej zasadzie w zasadzie już wyznaczyliśmy to, co byliśmy proszeni, czyli możemy zapisać odpowiedź, że x jeden jest równy minus sześć oraz że x dwa jest równe jeden. Pamiętaj o tym, że odpowiedź też możemy zapisać w postaci zbioru, w tym przypadku dwuelementowego, w skład którego wchodzi liczba minus sześć oraz liczba jeden.